Siemka, ja jestem Gamer, a dziś wam powiem o nowym przedmiocie Fortnite, którym jest prędzej pakietem, którym się nazywa Technologiczna Przyszłość. Tutaj ziomek wam wyświetla. A jeżeli chcecie więcej takich filmów, zostawcie oczywiście łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, a my przechodzimy do odcinka. Jak wiecie, jest nowy pakiet Fortnite, Technologiczna Przyszłość. Ten pakiet jest dosyć fajnym pakietem. On wyszedł dzisiaj. Dużo osób go używa i kupiło. Fortnite na tym dosyć dużo teraz zarobił w jeden dzień, bo naprawdę on jest fajny. Jak widzicie, zajmuje on skina, plecak, kilof, skina, plecak, kilof, skina, plecak, kilof. Kosztuje on 80 zł, to jest dobra cena nawet, jeżeli chodzi o pakiety Fortnite'owe. No i co? Skiny są, to jest jeden, to jest taki kotek jakby, no kot. Drugi to jest bananek, trzeci to jest jakaś postać, Syzylyny, myślnik 8. No dosyć fajnie on wygląda, no tyle powiem. Jedyne, co mi z tym nie pasuje, no to, że są podwójne kilofy, które są pewnie duże. To widzę, są też podobne trochę, to mi trochę nie pasuje, ale chociaż fajne. No na pewno sobie kupię ten pakiecik. A jak wy chcecie zdobyć na przykład jakiegoś skina 1200 świątecznego, no to napiszcie swój nick w komentarzu i jak oceniacie ten pakiecik, standardowe zasady. Mnie się wydaje, że on jest takie 7 na 10, daję mu. A to już będzie na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeśli wam się spodobał, nie zapomnijcie suba z dzwonem, łapy w górę. Oczywiście po więcej takich odcineczków. Powinienem już wlecieć na regularność. Tak jak powinno być, ale będę próbowała też robić codziennie filmy, nie wiem, jak to pójdzie. A ja się z wami żegnam. Elu!